Ta winda nie działa, przykro mi.
Jeśli nie działa, to po co jej pilnujesz? Nie działa nawet dla gości Kerry'ego Eurodyne? Jestem z nim tu umówiony.
Skoro tak, to zapraszam i życzę udanego wieczoru.
Kerry! Dobrze cię widzieć w tak doskonałej formie.
Vi. To Vi, moja prawa ręka. Vi zjawia się zawsze, gdy kończy się mój czas i muszę pójść gdzie indziej. Wybaczcie.
Ty odpowiedz tylko na szybkie pytanie. Jak to jest towarzyszyć Kerry'emu Eurodyne'owi, legendzie u szczytu sławy?
Bez komentarza.
Dzięki, ale naprawdę muszę już być gdzie indziej. Idziemy. Chyba że chcesz jeszcze udzielić kilku wywiadów.
Miłość od pierwszego wejrzenia, co?
Miłość przybiera różne formy, no i różne początki.
Chodź ze mną. Chcę ci kogoś przedstawić. Vi to Spektor. Stary znajomy, poznałem go w Memphis.
Cześć.
Ma zajebisty towar. Spektor ustawia ci cenę dla znajomych.
Wiadomo, panie Gotham, dla pańskich przyjaciół specjalna zniżka.
Wrócę tu później, to pogadamy o interesach.
Zapraszam. Chodź ze mną, chcę ci coś pokazać.
W ogóle to gratulacje, Kerry, niezła impreza. Skoro kryzys zażegnany, to jaka będzie następna misja Kerry'ego Eurodyne? Zamach na Kowaczka?
Bardzo śmieszne. Ja mu tego nie daruję. Sukinsyn jeszcze pożałuje, że namówił mnie do podpisania tych wszystkich kontraktów.
Próbowałeś zerwać kontrakt z wytwórnią.
Bądźmy poważni. Zerwę kontrakt i co? Kto mi wyda nowe kawałki? Kto się zajmie dystrybucją, promocją, dojściami do influencerów, mediów? Oni to wszystko trzymają w garści. Przestajesz być na ich garnuszku. Przestajesz istnieć.
Ale jesteś wolny.
Wolność, w której możesz sobie nawet ścierać gardło, ale nikt cię nie usłyszy, to po prostu inny rodzaj klatki. Pokażę ci zaraz jedno z moich ulubionych miejsc w całym Night City. Wpadam tu rzadko, ale zawsze z ważnych powodów.
Powinienem czuć się wyróżniony?
Może. Kazałem nikogo tu dzisiaj nie wpuszczać. Uwielbiam ten widok. Uwielbiam patrzeć na to miasto z góry. Jak?
Tylko w tym mieście zasypiasz i myślisz, że jesteś wyjątkowy, a potem budzisz się i znowu jesteś nikim.
Kerry, widzę, że coś cię dręczy.
Myślałem, że ta cała afera z Askrax to głównie mój strach o to, że ludzie zobaczą we mnie kolejny produkt. Ogniwo korporacyjnej machiny. Sprzedajny Eurodyne, robiący dobrze azjatyckim gwiazdkom dla kasy, fejmu i przypomnienia o swoim kurwa istnieniu.
Ale tak nie jest.
Jest. Ale to nie najważniejsze, bo prawdziwy problem leży głębiej. W mroku.
Opowiedz mi o tym.
Myślałem, że boję się, że wszyscy zobaczą we mnie niewolnika korporacji. Ale ja po prostu bałem się, że znowu znajdę się w czyimś cieniu.
Znowu?
Przez wiele lat żyłem w cieniu Johnny'ego. Byłem elementem tła, jego dopełnieniem. Nie wierzyłem, że mógłbym zaistnieć bez Silverhanda.
To dlatego odszedł z samuraja? O kurwa.
Johnny myślał, że stchórzyłeś, opuszczając samuraja, że nie wytrzymałeś presji.
Ta, wiem. Ale nie miał racji. Ja po prostu postanowiłem zawalczyć o siebie i walczę do tej pory. Night City jest pełny cieni. Od lat robię wszystko, by żaden z nich na mnie nie padł. Rozumiesz? Kurwa.
Najwyższy czas, żebyś przestał się bać. Nie musisz.
Obronisz mnie przed cieniami?
Ulegną ci. Czuję to.
Czy on?
A czy to ważne?
Już nie. To wszystko jest takie pojebane. Jestem tu z tobą, patrzę na to miasto i chcę, by ta chwila trwała wiecznie. Zamrożona w tym kurewsko pięknym neonowym świetle.
Ale chwila zaraz minie, co?
I znowu zamarzy nam się chaos. Tam, w dole.
Kerry nigdy tego nie zrozumie. Jest tylko jedna gorsza rzecz od niespełnionych marzeń. Spełnione marzenia.
Spadajmy stąd. Chaos czeka.
A ja tu jeszcze chwilę zostanę. Ale ty wracaj na dół. Możesz wypić za to miasto. I mnie w nim.
To na razie.
获奖超梦作品，经典重现。
Który gang jest największym postrachem w Night City? To znaczy, zdaniem policji.
Najwięcej trupów zostawiają kosiarze. Zresztą to zależy od sezonu. Ale najbardziej kreatywni są Valenti. Za każde przewinienie mają inną karę. Na przykład każą ci usiąść przed lustrem, dają brzytwę do ręki i masz się golić tak długo, aż będzie widać czaszkę.
Hej, Kerry.
Cokolwiek robisz, przestań i przyjeżdżaj do mariny. Czekam tu na ciebie.
Okej, będę tam niedługo.
Zajebiście. To czekam. Night City Marina, Piers czwarty. Hej, szczurze lądowy. Masz ochotę na mały rejs? Zabawimy się.
Powiedz najpierw, o co tu chodzi.
Chodzi o nowe początki i życiowe pętle.
Życiowe pętle?
Wy nie psuj sobie niespodzianki. Płyniesz czy nie?
Okej, brzmi nieźle. Wchodzę w to.
No i to mi się podoba. Płyniemy. Tylko znajdę ten pieprzony guzik od... Ach, pieprzyć to. Zimuraju, naprzód.
Fajna gitara.
To unikatowy Lancaster. Jeden z 5 modeli tej serii, drugi wisi w gabinecie szefa Militechu. 3 pozostałe chuj wie gdzie. Ma przebiegunowany magnes w pick-upie, chyba nowe progi i zamontowane vibrato Kaimaru. Te rdzawe przebarwienia na strunach to podobno krew Dennisa Forda, tego bluesmana.
To twoja piosenka? Nie kojarzę jej.
Bo to nowy kawałek. Mam w głowie pomysł na riff. Czuję, że wyjdzie z tego zajebista rzecz.
Dobra, to powiedz wreszcie, o co chodzi.
O życiowe pętle.
Czyli?
No pętle. Zamykasz jeden rozdział, otwierasz drugi. Życie składa się z takich pętli. Opowiedział mi o nich mój guru.
Guru.
Tak, mam swoje duchowe potrzeby, Wi. Odwiedzam Kiana co parę lat, ma zajebistą jurtę w Tangalanie. Totalne odludzie, łącznie z blokerami sieci. Ostatnio powiedział mi, że potrzebuje zamknięcia, wyrwania się z pętli. Dlatego tu właśnie jesteśmy.
To zamknięcie. Chodzi ci o Johnny'ego. O twoją walkę z cieniami.
Nie. Może trochę tak. Wiesz, zrobiłem karierę, zgarnąłem szmal. Bez Johnny'ego da się żyć. Ale o nim nie da się zapomnieć. Czasem, kurwa, chciałbym po prostu wyrzucić go sobie z głowy.
Chyba wiem, jakie to uczucie. No i co z tymi pętlami?
Chodzi o to, że swój pierwszy naprawdę dobry kawałek napisałem właśnie na morzu. I teraz znowu coś mi zaczyna ciekawego wychodzić spod palców. Pętla.
A ta pierwsza piosenka znam?
Bleed the Beat. Napisałem ją w czasie chałtur na statku, wiesz, jacht turystyczny, kilka pokładów, baseny, bajery. Wszyscy myślą, że to kawałek o dojeżdżaniu korporacyjnych faszystów.
A tak naprawdę?
Całymi dniami i wieczorami zasuwałem z tacą, rozdając drinki. A potem komponowałem, aż sobie zdarłem opuszki do krwi.
Potem musiałem uważać, żeby nie poplamić tej ich porcelany. No i wyszedł kawałek o krwawieniu potokiem bogaczy. Resztę dopowiedzieli sobie inni. No ale to był hit. Jeden ze słynnych numerów Samuraja. Ten nowy kawałek też taki będzie. Przełomowy.
I potrzebowałeś do tego towarzystwa.
Potrzebowałem do tego ciebie, Vi. Ostatnio dużo myślałem o całej tej aferze z Askrax, o naszych rozmowach, no i o tobie. Przyniosłeś zmiany, Vi. Poczułem się z tobą tak, no wiesz, do tej pory stałem w miejscu.
A teraz?
A teraz myślę o nowym kawałku. Myślę o nowej płycie. Wiem, że będzie zajebista. Inna. Wszystko będzie teraz inaczej. To się chyba nazywa olśnienie.
To się nazywa dojrzewanie.
Zobaczysz, koniec z awanturami, z szemranymi akcjami. Koniec. Ale od jutra. Okej, teraz czas na chwilę wyzwolenia. Może kurwa mi pomożesz zamiast stać się gapić.
Chaos i zniszczenie? To lubię.
No, to łap coś ciężkiego.
Ale nie szkoda ci jachtu?
<laughs> Błagam cię, myślisz, że nazwałbym swój jacht Samuraj? To nie moja łajba.
A czyja?
Tylko kutasa, Elbikowaczka.
Kowaczka? Tego Kowaczka?
<laughs> Nie zdążyłem mu podziękować za aferę z Askrax i parę innych jego zasług. Wybierz sobie coś i rozwal. Na jego koszt.
Dobra, rozwalmy tę łódkę.
No, witaj wśród żywych.
On albo oszalał, albo wreszcie zmądrzał. Kurwa, nie mogę zdecydować.
Pomóż mi z tym chujstwem. Chyba zacznę pływać w tym swoim basenie.
Chodź tu do mnie. Tylko nie oddychaj zbyt głęboko. Zaczynam czuć ten fetor.
Pięknie płonie.
Cholera, coś nie wybucha. Ktoś już na pewno zauważył płomienie. Jeśli uratują tę łajbę, to szlag mnie trafi. Może powinienem tam upchać więcej kanistrów. Albo kupić C6 na czarnym rynku, jak myślisz? Nieważne. Fajnie było, co?
Dobra, przyznaję. To było niezłe.
Było zajebiście. O to mi właśnie chodziło.
O wyrównanie rachunków.
O nowy początek. Dzięki, Vi. Romantycznie jak cholera. Pierdolić reguły Night City. Ty i ja. Powtórzmy to jeszcze kiedyś. Co ty na to?
Powtórzmy. Wielokrotnie.
Zbierajmy się, zanim zacznie wiać w inną stronę i poczujemy ten smród. Podwieźć cię?
Jasne.
No to chodź.
Aj, kurwa.
Co to za pokraki?
No hej.
Co u twojego menadżera, Kerry? Chociaż czekaj, zmieniam pytanie. Czy Kowaczek wciąż jest twoim menadżerem?
Ale nie martw się, mam pewien pomysł. Niech kiełkuje.
A jak tam z Askrax? Układa się?
No właśnie podesłały mi demo nowych kawałków do oceny. Wiesz, to nigdy nie będzie mój świat, ale chętnie wleję trochę płynnego chromu i krwi do tych ich syntetycznych rąbanek.
Co właściwie się z tobą działo po rozpadzie samuraja?
Na pewno pojechał szukać swojego prawdziwego ja na jakiejś zasranej filipińskiej wysepce.
Trochę mi zajęło, żeby się pozbierać. Spędziłem 2 lata na Masbate. Wróciłem do korzeni.
A nie mówiłem? Leżał zjarany pod palmą, a wieczorami ruchał do upadłego.
I co? Pomogło?
W końcu pomogło. Resztę historii znasz z mediów.
Wiesz co? Podobało mi się to nasze szerzenie anarchii.
Mnie też, ale mam nadzieję, że laskom z Askrax znacznie mniej. A propos anarchii, właściwie to czemu się za to wziąłeś? Za to, no wiesz...
Pytasz, czemu robię to, co robię?
No?
Tak jakoś wyszło. Przyjechałem do Night City i dostałem pierwszą robotę, potem następne. I tak zostało.
A przed Night City? Gdzie się bujałeś?
Z nomadami, rodzina Bakerów, ale się posypało. Teraz działam na własną rękę.
No, to się nie dziwię, że tak szybko uciekliśmy gliniarzom. Wy to macie we krwi taki naturalny sprzęg z wozem, nie?
Stereotypy, Kerry. Ilu znasz nomadów oprócz mnie?
Ej, miałem kiedyś fazę na braindance z wami. Ostra jazda, no i raz